<laughs> Jestem...
Dobra, zaczynamy jeszcze raz.
Cześć, jestem Maciej.
Cześć, to Aldona.
Cześć, ja jestem Daria.
Cześć, jestem Mateusz.
W branży transportowej do trzech i pół tony, z tego co pamiętam, pracuję od dwa tysiące siódmego roku.
Jako kierowca zawodowy pracuję już dwa lata.
Ja pracuję od y, prawie dwóch lat, a siostra od pięciu.
Pięć już minęło, bo już kwity wyrabiałam.
Euro dwadzieścia cztery jest firmą, w której zaczynałem swoją karierę.
Euro dwadzieścia cztery współpracuję od dwa tysiące dziewiątego roku.
Na takich samochodach jeździłyśmy, przerobiłyśmy już firmy, teraz jesteśmy w trzeciej i jest tutaj dobrze. I tu zostaniemy.
Jeżdżę ciągnikiem siodłowym z naczepą.
Jeżdżę na busie Blaszaku.
Samochody? W zasadzie już teraz wszystkie.
Wszystkie.
Znaczy nie, no nie jeździłyśmy jakimś tam Renault, Fordem, Scania, Volvo, M A N, Mercedes i D A F.
Fordem czy coś tam, a tak to D A F.
Tak. Chciałyśmy, <laughs> chciałyśmy dobrze zacząć i wyszło jak zwykle. U nas to normalne. No ale dobra. To całe my tak naprawdę.
Dlaczego zostałem kierowcą?
Dlaczego wybrałeś ty drogę truckerek?
To, że zostałem kierowcą zawodowym busa do trzech i pół tony, zdecydowało czysty przypadek życiowy.
Jeśli ma być szczera, to głównie dla pieniędzy to mnie skusiło.
Już od dziecka lubiłem ciężarówki i grałem w różnego typu symulatory.
I któregoś dnia zadzwonił do mnie kuzyn i spytał się, czy byłbym zainteresowany pojechać z nim w trasę jednym autem, ale na dwóch kierowców, ponieważ dostał zlecenie transportu. I po tej trasie zauważyłem, że chyba by-, byłaby to praca dla mnie.
Pochodzę z małego miasta. Pracowałam w biurze, więc wiadomo, z jakimi wypłatami się to wiązało. I tak, namówił mnie kolega w sumie i, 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 i to mnie skusiło, że będę dobrze zarabiać i będę mogła w zasadzie spełniać swoje marzenia, no bo nie oszukujmy się, no. Pieniądze jednak to ważna rzecz. Dobrze się żyje i jak to mówią, yy, lepiej płakać w Mercedesie niż w autobusie. <laughs>
Potem moja edukacja potoczyła się zupełnie inaczej, ale jednak coś ciągnęło mnie do tej dziecięcej pasji i chciałem przekonać się na własnej skórze, jak to jest być kierowcą. No i jak widać, mi się spodobało, bo już kilka lat pracuję w tym zawodzie.
No i zacząłem poszukiwania jakiejś firmy, żeby zdobyć to początkowe doświadczenie, żeby coraz bardziej zaczęło mi się to podobać. I trwa to do dziś.
Teraz twoja kolej. Ty dlaczego?
No dlaczego? No dla pieniędzy w sumie. W sumie dla pieniędzy, no.
Materialistki.
<laughs> Kto mi da taką kasę, y, pracując za biurkiem? No raczej nikt.
Zgadza się, tak. Ali też już tam swoje inne przerobiłem.
A jak się ma jakieś tam swoje plany y, na przyszłość, no to, no to wiadomo. Jedyna praca, która da nam takie możliwości.
Tak jest.
Najbardziej w swojej pracy lubię to, że codziennie jestem w nowym miejscu, a żaden wyjazd nie jest taki sam jak poprzedni.
Moja praca nie jest nudna. Człowiek często się przemieszcza, poznaje nowe zakątki krajów, miejsca, praktycznie codziennie inne. Wiadomo, że nie zawsze jest możliwość podjechania i zobaczenia jakichś atrakcji turystycznych, bo uniemożliwia to albo odległość, albo czas.
Wypłatę.
Przygody.
A tych nam nie brakuje. No w zasadzie, no co, no kurczę. Każdego dnia praktycznie rzecz biorąc jesteśmy w innym kraju, tak? Inne widoki. Nie zawsze jest, <laughs> tak, nie zawsze jest kolorowo i pachnąco, ale zdarzają się takie fajne miejsca, że byłyśmy w kilku takich, że tak było przyjemnie, przyjemnie spędzić pauzę i przyjemnie się na to patrzy, no bo wiadomo, lepiej patrzeć na jakąś tam <clears throat> zgadza się, pozwiedzać.
Inne zapachy. Gdzieś pójść na spacer na przykład. Tak.
Trochę gdzieś tam polatałyśmy. I chyba tyle. Chyba tyle.
Polecam każdemu, który chciałby spróbować kiedyś tej ścieżki zawodowej, ale na pewno też uprzedzam, że nie ma możliwości, żeby codziennie coś fajnego zobaczyć, bo przeważnie spędza się czas na parkingach i nie ma takiej możliwości, żeby zawsze coś zobaczyć.
Dużo przebywacie w trasie, jak sobie z tym radzicie? Macie jakieś hobby, które udaje Wam się realizować bez względu na to, gdzie jesteście? Może muzyka, książki, filmy?
Praca kierowcy wiąże się z tym, że dużo czasu człowiek przebywa sam. Na busach jeździ się głównie w pojedynczej obsadzie z racji tego, że są to małe auta i byłoby niekomfortowo jeździć z kimś.
Trochę tego jest. No, może nie jest to jakieś tam takie wielkie hobby, ale
Trochę, trochę tego jest. Książki czytamy oczywiście, zawsze w trasy bierzemy po parę sztuk. E, oglądamy filmy.
dużo <clears throat> filmów.
Tak, jak mamy czas, naj, naj, e, tak, najczęściej w weekend, tak.
Weekend najczęściej.
Głównie korzystałem z laptopa, oglądałem filmy, czy szukałem dostępu do internetu, żeby śledzić sytuację bieżącą w kraju czy na świecie, co się dzieje.
W trakcie wielogodzinnych tras autostradami słucham audiobooków.
Znajomy polecił mi, że on słucha audiobooków i podcastów podczas, podczas trasy i ja również się na to zdecydowałem. I powiem szczerze, że to jest fajna sprawa, bo fajnie mija czas i na pewno jest to jakaś odskocznia od dnia codziennego.
Muzyka, non stop, słuchamy.
Non stop. <laughs> Na hula. <laughs> Śpiewamy do y, tuby po, y, po, po ręczniku y, kuchennym.
<laughs>
Zostawiamy sobie i <clears throat> poważnie tak robimy.
I mamy mikrofony.
<laughs> Ja trochę coś tam staram się ćwiczyć. Y, tak dla siebie w zasadzie, dla zdrowia.
No, głównie obejrzeć jakiś film w czasie wolnym.
Za to w weekendy staram się jak najwięcej zwiedzać moim składanym rowerem.
Co? No i zwiedzamy, jeżeli jest taka możliwość, gdzieś tam wyjść, a nawet jak nie ma, to skaczemy po płotach, tak jak na przykład wczoraj <clears throat> do sklepu poszliśmy.
<laughs> Wczoraj, tak.
Trzeba sobie radzić. Wracamy z dziurawymi getrami czasami, no bo zawiśniemy gdzieś na płocie albo na jakiejś <laughs> in, innej, innym, innej barierce, tak.
W barierce.
No ale jakoś tam sobie radzimy. No i teraz co? Lato idzie, rowerki.
<laughs> Będziemy brały rowerki.
I będziemy śmigać. No, jakiegoś szczególnego takiego hobby z pasją, no nie wiem, klejenie z kartonu samolotów. To, to, to nie takie, chyba raczej normalne, przyziemne.
To nie nasza dziedzina.
Nie, zdecydowanie.
Myślę, że największym wyzwaniem w zawodzie kierowcy międzynarodowego jest na pewno panujący i do, dotyczący każdego dnia stres. Jest to związane z nieprzewidywalnymi warunkami pracy, które potrafią się bardzo często zmieniać.
Największym wyzwaniem według mnie w mojej pracy jest dotarcie na miejsce na czas, mimo napiętego terminu, ograniczeń związanych z czasem pracy kierowcy, objazdami i problemami z miejscami parkingowymi na terenie całej Europy.
Tak, największym wyzwaniem, szczerze powiedziawszy, to są parkingi. Znaleźć miejsce parkingowe po godzinie dwudziestej, <clears throat> szczególnie u, u, u Niemca. Yy, bo tak, tak poza tym to chyba nie ma takiej rzeczy, z którą człowiek by sobie nie poradził yy, lepiej lub gorzej, yy, czy, czy z pomocą innych, jakiś tam, gdyby coś tam tego, tego wymagało, tak.
Tak, zawsze się tak wspieramy siebie nawzajem.
Na pewno trzeba być zdyscyplinowanym, skupionym i mieć podzielną uwagę, bo na drodze zawsze się może dużo rzeczy wydarzyć.
Ale no, miejsce parkingowe to jest takie, to jest wyzwanie, tak, to nawet to określenie do tego pasuje. Znaleźć rajkę gdzieś tam wczesną porą, taką <clears throat> wieczorową, graniczy z cudem, jeśli się dobrze nie ten. Już nad ranem w nocy to wiadomo, gdzieś tam nocne marki wyjeżdżają, a tak jak my kiedyś jeździłyśmy. <clears throat> A teraz, teraz tak.
Dla przyszłych kierowców mam radę, że nie ma co się bać, a tutaj jest chociaż to, że nie jest monotonnie i nudno.
Wyobraźmy sobie, że macie magiczną moc. Mamy, nie wyobrażamy sobie, <laughs> która pozwoli Wam na wprowadzenie jednej zmiany w przepisach, będącej y, usprawnieniem Waszej pracy, co by to było?
Kierowcy są bardzo surowo karani za zerwanie pauzy, to znaczy nawet za kilkumetrowe podjechanie w czasie własnego odpoczynku. Gdybym mógł, chciałbym, aby właśnie kierowca mógł podjechać nawet kilka metrów, przestawić auto, nie zrywając tej pauzy.
Może, że się tutaj narażę innym osobom z mojej branży, ale sądzę, że tachograf zorganizowałby czas pracy kierowców do trzy i pół tony. Wiadomo, że nie mając ograniczenia czasowego, zdarzało się trasy ponad dwa tysiące kilometrów i było na to przeznaczone powiedzmy do czterdziestu godzin. Trzeba było tak dobrze wymierzyć sobie czas jazdy, żeby wyrobić się na zleceniu i również znaleźć czas na odpoczynek. A mając tachograf, jest z góry wiadomo, że zawsze danego dnia człowiek będzie miał zapewniony czas dla siebie na odpoczynek czy posiłek oraz zregenerowanie sił.
No, ewidentnie zakaz jazdy w nocy, tak, dla wszystkich, bezwzględnie.
Zakaz jazdy nocą.
To chyba w zasadzie tyle. Yy,
Bo wszystko inne to jest do zniesienia.
takie spoko.
<laughs>
No. I jeszcze y, podwójna obsada y, y, mogłaby mieć pauzę y, normalną, jedenastkę, a nie dziewiątkę, y, bo <clears throat> przy dwudziestojednogodzinnym y, czasie pracy, a jak wiemy, y, spać nie wolno, y, więc y, obie, y, no, człowiek jest po prostu zmęczony, tak? I potem ta dziewiątka, zanim się ogarnąć, coś zjeść, wykąpać.
To zostaje sześć godzin snu.
No tak, dokładnie. Także dwie rzeczy. Na pewno zakaz jazdy w nocy, chociaż wiadomo, że jest to nierealne, i dla podwójnej obsady. I jeszcze y, pobory mogłyby być większe, wcale byśmy nie narzekały. <laughs> No, także to tyle.